Ksiądz Krzysztof Bielawny. Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Rozdział 5. Próby ośmieszenia objawień gietrzwałdzkich. Od pierwszych dni objawień Matki Bożej w Gietrzwałdzie na łamach pism niemieckojęzycznych zamieszczano artykuły szkalujące te wydarzenia. Wśród pielgrzymów pojawiają się osoby, które przybyły nie z pobożności, ale z chęci ośmieszenia tego, co się dzieje w Gietrzwałdzie. Wielokrotnie starano się wzbudzić niepokój i zamęt wśród pielgrzymów, opowiadając o niemoralnym życiu księdza proboszcza Weichsla. Władze pruskie podjęły próbę administracyjnego ograniczenia napływu pątników, ale bezskutecznie. Za swoją wierność powołaniu kapłańskiemu duchowni wielokrotnie byli karani i więzieni. Szkalowanie objawień gietrzwałdzkich nie ustało w dniu zakończenia Mariofanii, ale trwało w następnych latach. Prym wiodła prasa niemieckojęzyczna, liberalna, protestancka, ale w sukurs temu szła prasa katolicka. Liberałowie i prasa niemieckojęzyczna wobec objawień gietrzwałdzkich. Poza pątnikami w Gietrzwałdzie od końca lipca 1877 roku zaczęli pojawiać się ciekawscy i szukający sensacji. Kręcą się też pono i jacyś inni obcy ludzie w celu wyszpiegowania rzeczy, no niech chodzą omackiem. Przybywają też i rozmaici panowie liberałowie i niedowiarki z perspektywami, teleskopami, mikroskopami i tym podobnymi szkłami, przez które na klon z największym wytężeniem spoglądają, jak gdyby na nim trychiny znaleźć chcieli, lecz na próżno, bo ani bystrem, gołym okiem, ani przez mocne szkła nic ujrzeć nie mogą. W sierpniu 1877 roku przybywało coraz więcej osób kpiących z objawień. Rozpytywały, by później na łamach pism liberalnych i protestanckich ośmieszać wydarzenia gietrzwałdzkie.
Liberaliści i protestanci, tak ustnie, prywatnie, jak i w pismach niemieckich, szydzą z tej sprawy i lżą najniegodziwiej, podając wszystko fałszywie i w sposób przekrętny. A o rzeczywistej prawdzie się nie dowiadują, ani jej uznać nie chcą. Korespondenci ich bywają tu bez wątpienia, lecz chodzą omackiem i chyba pokątnie i w karczmach coś niedorzecznego się dowiadują. Korespondent dodał, że prasa niemieckojęzyczna podawała inne dane osób widzących, zamiast Justyna Szafryńska, Auguste Grams. Ponadto wskazywano, że rolnicy powinni żniw pilnować, a nie pod klon do Gietrzwałdu biegać. Na łamach pism liberalnych starano się wmówić czytelnikom, że do Gietrzwałdu przybywają tylko ludzie prości, niewykształceni i głupi. Z tymi zarzutami nie zgadzali się korespondenci gazet polskojęzycznych, między innymi Pielgrzyma Pelplińskiego. Autor korespondencji z końca sierpnia 1877 roku pisał: Wyśmiewają się liberałowie i protestanci, że tu gromadzi się tylko lud prosty, nie mający bildunku, głupi. Lecz zapewniam ich, że nie tylko lud prosty, który zresztą swym prostym rozumieniem mędrka liberalnego pokonuje, ale przybywają tu liczni ludzie oświeceni i wykształceni z rozumem w głowie i pokorą i pobożnością w sercu, ale nie z zapatrywaniami liberalnymi. W połowie września 1877 roku polemikę z prasą liberalną niemieckojęzyczną podejmuje także orędownik wydawany w Poznaniu. Przywołuje słowa szyderstw, które pojawiają się na łamach prasy. Liberalne gazety nie posiadają się z gniewu, że głupi lud katolicki wierzy w cuda. Jeszcze się w Marpingen nie skończyło, a już się poczyna i to w stronach polskich Gietrzwałd. Nie brak też szyderstw z katolików. Lżą biskupa warmińskiego, że nie zakazał ludowi wierzyć w cuda gietrzwałdzkie. Korespondent odwołuje się do Posener Zeitung, popularnie nazywanej Posenerką, która radowała się tym, że polskie gazety niewiele pisały na swych łamach o objawieniach maryjnych w Gietrzwałdzie. Nie było to prawdą. Od kilku tygodni wieści o tych wydarzeniach pojawiały się na łamach prasy polskojęzycznej.